Witam Was już w czwartym odcinku kariery Marcina Bułki. W związku z tym, że przerwa reprezentacyjna coraz bliżej, ciekawe, czy Bułka zostanie powołany. Ale najpierw czekają nas jeszcze dwa spotkania w lidze francuskiej. Najpierw Bułka rozegra spotkanie z FC Lorient. Postanowiłem, że przesymuluję sobie ten mecz. Nisa wygrywa z FC Lorient 2-0 po bramkach Thurama w 57 minucie i 83 minucie. Kolejne spotkanie i drugie z rzędu na wyjeździe Bułka rozegra z FC Saint-Étienne. No i niestety źle zrobiłem, robiąc szybką symulację. Bo się zdziwiłem, jak zobaczyłem ten wynik 3-2 dla gospodarzy. No i ostatni mecz przed przerwą reprezentacyjną to domowy mecz z Stade Brestois. Zobaczymy, czy Bułce się powiedzie. Co? Co? Jakim cudem? Jakim cudem? Z taką słabą drużyną przegrać? Co to jest? Co to jest za symulacja, się pytam. No i Bułka dostaje powołanie do reprezentacji dwa mecze z Argentyną i Ukrainą. No pierwszy mecz z Argentyną oczywiście przegrywamy 3-0, bo jak może być inaczej? Bułka wchodzi na boisko w 82 minucie za Wojciecha Szczęsnego. Zobaczymy, czy Bułce uda się coś wybronić. Zapraszam na skrót.
Na bliższy słupek teraz dośrodkowanie. Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. To była kluczowa interwencja. Z piłką Robert Lewandowski. Dokładne dośrodkowanie, może być groźnie. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Karol Linetty. I mamy gola, proszę Państwa. Udało im się odrobić jedną bramkę, ale chyba już za późno, żeby coś tu ugrać. Okazja do dośrodkowania teraz. Pozostało już tylko 120 sekund. Rybus. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo! Uratował zespół.
Messi. Tylko minuta dodatkowego czasu. Wyszedł sam na sam, uwaga! No i gol! Trzy bramki przewagi, niewiele czasu do końca. Chyba jest już pozamiatane, drodzy Państwo.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Obecny wynik 4-1.
Po wstydliwej przegranej 4-1 dostaję drugą szansę w meczu z Ukrainą. Polska remisuje 1-1. Bułka na boisko wchodzi w 79 minucie. Bramkę dla Ukrainy zdobył w 8 minucie jakiś Poliarius, a w 35 minucie wyrównał Lewandowski. Zapraszam na skrót.
Piotr Zieliński. Robert Lewandowski. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Buksa przy piłce teraz. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Ależ Robinsonada, jak on to zrobił? I mamy rzut rożny w rozstrzygającej fazie gry. Jeśli teraz strzelą bramkę, może być po meczu. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zablokowany ten strzał. Dośrodkowanie spokojnie wyłapuje teraz bramkarz. Co za błąd teraz! Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Genialna interwencja! Piłka leciała pod poprzeczkę, ale jakoś to broni. Dośrodkowanie Zielińskiego. Mocna, górna piłka. Za chwilę ponownie wznowią z narożnika boiska. Głęboka ta centra z narożnika. No i nici z tej dobrej akcji. Świetny
No i Polacy w swoim meczu towarzyskim po raz kolejny nie wykorzystują swoje szanse i tylko remisują z Ukrainą 1-1. Trzeba przyznać, że gdyby nie świetne interwencje bramkarza Ukraińców, to by na pewno Polska ten mecz wygrała. No ale cóż, żyje się dalej i wracam do ligowej rzeczywistości.